Cześć, to Stefan Zdrapka. Dzisiaj będzie zdrapka Super siedem, która jest numerem dwudziestym. Będę właśnie zdrapywać dzisiaj złotówką. No to chyba już mogę właśnie zaczynać zdrapywać. <gasps> Jest siódemka! Mam dwa złote, trzy, pięć, dziewięć, sześć i osiem, ale super, mamy właśnie jakąś tu wygraną. A to jest dwa złote, czyli mamy zdrapeczkę wygraną. No coś niebywałego, to będzie szybki odcinek, ale jest zdrapka z wygraną. No, jestem zadowolony, bo to był właśnie taki niespodziewany odcinek. No i superowo, jest dwa złote, coś tam właśnie trafiło. No to zapraszam do lajkowania tego filmiku, subskrybowania. No ten, kto chce, to ma może dać lajka w górę, nie będę zmuszać. Widzimy się już w kolejnym odcineczku.